Ukryte skarby, tajne archiwa, niewyjaśnione zagadki. Tutaj zaczynają się cienie wojny. Pod koniec wojny, w sercu Gór Sowich, Niemcy kopali coś, czego nie ma na żadnej mapie. Setki robotników, tysiące ton betonu, kilometry tuneli. A wszystko w absolutnej tajemnicy. Nikt nie wiedział, co tam powstaje. Do dziś nie wiemy, co naprawdę ukryto pod ziemią. To historia projektu Riese, jednego z najbardziej tajemniczych przedsięwzięć III Rzeszy. Według niektórych miała to być kwatera główna Hitlera. Według innych podziemna fabryka cudownej broni. A są też tacy, którzy twierdzą, że to właśnie tam przepadły skarby z Królewca i Wałbrzycha. W tym odcinku prześledzimy trzy tropy. Pierwszy świadectwa robotników i mieszkańców. Drugi dokumenty z niemieckich archiwów. I trzeci współczesne badania, które mogą odsłonić prawdę. Na końcu spróbujemy odpowiedzieć, czy projekt Riese był tylko budową bunkrów, czy raczej bramą do czegoś znacznie mroczniejszego. Wiosną 1944 roku w Górach Sowich zaczęło dziać się coś dziwnego. Do miasteczek przybywali niemieccy oficerowie, kolumny ciężarówek, a wraz z nimi pociągi pełne więźniów z obozów Grossrosen. Świadkowie wspominali o dniach, gdy całe doliny wypełniał dźwięk młotów, wybuchów i betoniarskich pomp. Pracowano dniem i nocą. Lokalni mieszkańcy nie mieli prawa zbliżać się do budowy. Widzieli jedynie, jak nocą z gór spływały konwoje ciężarówek przykrytych brezentem. Niektórzy twierdzili, że z wnętrza słychać było echo maszyn i krzyki. Po wojnie odnaleziono 7 potężnych kompleksów: Osówka, Rzeczka, Włodarz, Sokolec, Jugowice, Głuszyca i Walim. Każdy z nich inny, ale równie niedokończony. Tunel w głąb skały, stalowe drzwi, ślady kabli, zbrojenia. Jakby ktoś przerwał pracę w połowie i zniknął. Ale najciekawsze jest to, czego nie znaleziono. Żadnych planów, żadnych pełnych schematów budowy, żadnych podpisów architektów. Jakby ktoś postanowił wymazać projekt Riese z historii. Czy naprawdę miała to być tylko kwatera Hitlera? A może coś znacznie większego? Po wojnie alianci przejęli setki tysięcy niemieckich dokumentów.
Plany, raporty, listy budowlane, wszystko, co mogło pomóc zrozumieć machinę wojenną Rzeszy. Ale gdy przyszło do projektu Riese, natrafili na pustkę. Żadnych kompletnych schematów, żadnych podpisanych rozkazów, żadnych rysunków technicznych. Jakby ktoś wymazał te inwestycje z historii. W jednym z magazynów odnaleziono jednak teczkę, której nikt nie potrafił przypisać do żadnego projektu. Na pierwszej stronie widniał tytuł Geheime Reichssache Sonderbau Riese. W tłumaczeniu Tajna sprawa Rzeszy, budowa specjalna Riese. Pod spodem data, marzec 1944 rok oraz podpis Xaver Dorsch. Dorsch był dyrektorem organizacji Todt, tej samej, która wznosiła bunkry Atlantyku, kwatery Hitlera i podziemne fabryki. Jeśli jego nazwisko widniało na dokumentach, znaczyło to, że przedsięwzięcie miało najwyższy priorytet wojenny. W raporcie pojawiały się tajemnicze wzmianki. Energieeinheit, Vorrichtungen zum Schutz, materiał strategiczny, Konzentrationslager 13. Tłumaczenie jest niepełne. Nie wiadomo, czym było Konzentrationslager 13. Niektórzy historycy sugerują, że mógł to być kryptonim projektu technologicznego. Inni, że chodziło o zabezpieczenie transportów z Królewca, gdzie w tym samym czasie przepadła bursztynowa komnata. Zachował się także szkic prosty, wykonany ołówkiem. Tunel, główny korytarz, trzy boczne komory. Na końcu oznaczenie Komora 12 Energieinheit. Niektórzy twierdzą, że mógł to być generator lub laboratorium. Inni, że coś znacznie bardziej eksperymentalnego. Ciekawostką jest to, że w tych samych archiwach odnaleziono notatki o projekcie Die Glocke, eksperymencie nad nieznaną formą energii. Zbieg okoliczności, a może fragment tej samej układanki. Pewien niemiecki inżynier, który pracował przy Riese, zeznał w rozmowie z dziennikarzem. Budowaliśmy coś, czego sami nie rozumieliśmy. Beton miał chronić, nie wspierać. To zdanie do dziś powtarzają badacze nie jako dowód, lecz jako ostrzeżenie. Po 70 latach nikt nie ma pewności, co naprawdę kryło się w dokumentach z napisem Geheim. Ale jedno jest pewne, projekt Riese nie był zwykłym bunkrem. Minęły dekady, ale tajemnica nie umarła. W XX wieku, gdy technologia pozwoliła zajrzeć pod ziemię, badacze wrócili do Gór Sowich. Tym razem z georadarami, dronami i laserowym skanowaniem LIDAR. W 2018 roku naukowcy z Politechniki Wrocławskiej przeprowadzili badania w Osówce, jednym z największych kompleksów.
Wyniki zaskoczyły wszystkich. Pod warstwą skał wykryto regularne puste przestrzenie, których nie ma na żadnych planach. Zbyt geometryczne, by mogły powstać naturalnie. Zbyt głęboko, by miały sens jako część niedokończonego projektu. Gdy ekipa próbowała uzyskać zgodę na odwiert, lokalne władze odmówiły. Oficjalnie z powodu bezpieczeństwa. Nieoficjalnie krążyły plotki, że natrafiono na obszar o statusie chronionym militarnie. W 2021 roku eksploratorzy amatorzy natrafili na zasypany korytarz w pobliżu Włodarza. Za zawałem metalowe echo. Brzmi jak stalowe drzwi. W nagraniu zarejestrowano także odgłos rytmicznego stukania. Niektórzy twierdzą, że to przypadek. Inni, że echo z głębszych poziomów, do których nikt jeszcze nie dotarł. Badacze zauważyli coś jeszcze. W kilku miejscach, gdzie beton się kruszy, widoczne są ślady nieznanych oznaczeń technicznych, kreski, symbole, numery, które nie pasują do niemieckiego systemu budowlanego z lat 40. Jedno z oznaczeń przypominało styl zapisu rosyjski. Czy możliwe, że po wojnie tunele były penetrowane przez Armię Czerwoną? A może Riese przejęto i wykorzystywano dalej, w zupełnie innym celu? Każdy, kto odwiedza dziś Osówkę, mówi o tym samym uczuciu. Chłód, echo, ciężar ciszy. Powietrze pachnie rdzą i betonem. A gdy zapadnie noc, słychać, jak w ciemności coś kapie. Jakby góry same oddychały. Dla jednych to tylko opowieść o niedokończonej budowie. Dla innych o czymś znacznie większym, o podziemnym mieście, które miało przetrwać koniec świata. Przez lata wokół projektu Riese narosło więcej legend niż faktów. Mówi się o ukrytej broni, laboratoriach, tajnych archiwach SS, a nawet o teleportacji. Ale co naprawdę wiemy? Faktem jest, że w Górach Sowich istniało ogromne przedsięwzięcie budowlane. W ciągu zaledwie roku zużyto tu tysiące ton betonu, stali i dynamitu. Więźniowie z Grossrosen ginęli w setkach, a ich nazwiska nigdy nie trafiły do rejestrów. Faktem jest też, że nie znaleziono pełnej dokumentacji budowy. Niemcy zdążyli zniszczyć większość papierów, zanim Dolny Śląsk zajęła Armia Czerwona. Do dziś nikt nie wie, ilu inżynierów pracowało nad projektem, ani kto dowodził całością. Faktem jest również, że wiele korytarzy zostało celowo zasypanych lub zamurowanych. Niektóre w sposób, który wymagał użycia ciężkich ładunków wybuchowych. Dlaczego ktoś miałby niszczyć własne dzieło? A co z mitami? Z legend o tajnej broni, zaginionej bursztynowej komnacie czy eksperymentach Die Glocke?
Większość historyków uważa, że to wyolbrzymione teorie. Ale nawet oni przyznają, projekt Riese jest zbyt duży, by był tylko bunkrem. Pierwsza hipoteza mówi, że Riese miał być kwaterą główną Hitlera na ostatnie dni wojny. Tyle, że żaden z tuneli nie jest przystosowany do zamieszkania, brak wentylacji, brak wykończenia, brak dróg ewakuacji. Druga, że to miała być podziemna fabryka. Produkcja części do rakiet V2, silników odrzutowych lub nowej broni. Na to wskazują wzmianki o energiach specjalnych i montażu elementów technicznych. Trzecia hipoteza, najbardziej mroczna. Riese miał być częścią projektu Die Glocke, programu badań nad nieznaną technologią. Według tej teorii, w jednej z komór testowano urządzenie, które wytwarzało promieniowanie i zakrzywiało czasoprzestrzeń. Brzmi jak science fiction. Być może. Ale w Riese wciąż są miejsca, do których nikt jeszcze nie dotarł. Dziś tunele Riese są ciche. Słychać tylko echo kapiącej wody i wiatr odbijający się od betonowych ścian. Ale pod tą ciszą kryje się coś więcej niż historia. To przypomnienie o ludzkiej ambicji, strachu i tajemnicy, która przetrwała 8 dekad. Czy projekt Riese był tylko niedokończonym bunkrem? Czy może bramą do największej zagadki Dolnego Śląska? Daj znać w komentarzu, którą teorię ty uważasz za najbardziej prawdopodobną. A jeśli chcesz poznać kolejną tajemnicę II wojny światowej, subskrybuj Cienie Wojny. Bo w następnym odcinku wyruszymy tam, gdzie kończy się historia, a zaczyna legenda.